Coś wam pomóc, bo to już okej.
Gdy komuś zabraknie gazu lub się źle poczuje, jedynym sposobem na poinformowanie ekipy na łodzi jest wystrzelenie z głębi żółtej boi sygnalizacyjnej.
Adam, który jest naszym supportem, skacze do wody, do bojki i idzie sprawdzić sytuację, tak? Czyli nie skacze już z gazami, coś tam ma, tylko
Ważne, aby asysta powierzchniowa dokładnie
Nie, gaz zawsze może coś dostać,
może coś tam wymyślić.
wiedziała, jak na to zareagować.
zasobiegniemy, może sobie poradzi, a jest to zawsze 5-6 minut do przodu, zanim zejdzie, zanim coś wymieni, a podstawowym problemem jest brak gazu.
Każda sekunda nurkowania jest dokładnie opisana i zapamiętana przez nurka.
Jak on będzie, to wszystkie inne już może, jak ma się czym oddychać, to inne, no, powinno się dać tlen.
W trakcie nurkowania nie ma czasu na zastanawianie się. Działania muszą być natychmiastowe, a dodatkowym utrudnieniem jest ciśnienie azotu, oszukujące zmysły i spowalniające reakcje. Przygotowania trwają dalej, gdy reszta grupy trochę znudzona decyduje się na penetrację jednego z najciekawszych miejsc w Morzu Czerwonym – wraku Thistlegorm. Dzięki położeniu na głębokościach nieprzekraczających 40 metrów, wrak jest na tyle bezpieczny, że mogą go eksplorować nurkowie rekreacyjni. Promienie słońca wdzierające się przez bulaje i delikatne światło latarek oświetlają zatopiony ładunek, tworząc niepowtarzalną atmosferę poszukiwań zaginionego skarbu, której ulega każdy, kto odwiedzi to miejsce. Pod pokładem znajdują się nieźle zachowane ciężarówki, motocykle, części zamienne do samolotów i samochodów wojskowych.
Maskotka bazy nurkowej Planeta jeszcze śpi, gdy ekipa zbiera się do drogi.
Dzień dobry, moja torba z 15-letnią gwarancją.
Ale kółka ci wyrwał.
Jak się prezentuje? No urwały się. W końcu 15 lat, jak byłoby na 100, to byłoby dłużej, nie? No miły dzień, tylko muszę iść po klucze. Kto nie ma w głowie, ten ma w nogach.
Ostateczne przygotowania i załadunek sprzętu. Trzeba wielokrotnie sprawdzić, czy wszystko jest na miejscu. Pomyłka lub zapominalstwo oznacza najwyższy wymiar kary – brak nurkowania.
في واحد تاني في قبل بوكس التاني يعني. انا عارف، ما انت عندك حبلة.
8 مش مشكلة عادي.
Wczesna godzina, spodziewane emocje i rosnący poziom adrenaliny nie pozbawiają chłopaków humoru.
Tak, żeby wszystko było dograne.
Niedługo opuścimy Dahab, miejsce, które chwyta za serce spokojną atmosferą, tworzoną nie tylko przez cudowny krajobraz, ale przede wszystkim przez ludzi. To mieszkańcy wioski rybackiej i ich gościnność przyciągają od lat 60. podróżników i nurków z całego świata, dla których popularne kurorty takie jak Hurghada czy Sharm el-Sheikh nie pozwalają na odpoczynek od cywilizacji.
Droga do portu Sharm el-Sheikh trwa ponad godzinę, którą nurkowie wykorzystują na drzemkę i zrelaksowanie się przed nurkowaniem. Załadunek kilku ton sprzętu, w tym ponad 50 butli, trwa prawie godzinę.
Cezary Abu Sina.
Po wejściu na pokład nurkowie sprawdzają po raz kolejny sprzęt. Tej boi woleliby nie używać. Osadzony na rafie wrak jest charakterystycznym punktem rozpoznawczym Thomas Reef.
Each one of us have enough gases underwater to have the most bullshit situation we can make.
Tuż przed wejściem do wody nurkowie robią ostateczną odprawę. Po raz kolejny omawiają plan nurkowań, żeby członkowie asysty powierzchniowej nie mieli wątpliwości, co mają robić w przypadku sytuacji awaryjnej.
But anyway, meeting later on mechanic.
A plan wygląda tak. Grupa Romka z dwoma Pawłami schodzą do 80 metrów. Ania i Artur płyną za nimi i nie przekraczają głębokości 100 metrów. Natomiast Jurek z Czarkiem i jak zwykle samotny Chochor spróbują zbadać, czy jest wyjście z kanionu i ściana opadająca poniżej 120 metrów. Wejście do kanionu Tomasa znajduje się na 40 metrach, gdzie nurkowie dokonują pierwszej zmiany gazów. Kolejna zmiana czeka ich na 70 metrach. Prawie na całej długości kanion opada powoli aż do prawie 90 metrów. Tylko w niektórych miejscach tworzy gwałtownie opadające półki skalne. Przepłynięcie całego pęknięcia zajmuje około 10 cudownych minut. Jurek i Czarek, obwieszeni butlami na głębokości ponad 70 metrów, nie zapominają o dobrych manierach.